Coinsy na każdą platformę, płatność S M S, PaySafeCard oraz przelewem, a także siedem procent coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście nowe wyzwanie, nowy challenge przed nami. Jak widzę, bardzo podobają wam się, wam się challenge związane z draftem, więc postanowiłem zrobić znowu kolejny challenge związany z draftem, e, ale na innych zasadach. Zobaczycie za chwilę, jak to wszystko będzie wyglądało. Tytuł już widzicie, wyjaśnię wam to za sekundkę. Na razie na początek jeszcze muszę podziękować za to, co było pod poprzednim odcinkiem. Dobiliście dziesięć tysięcy łapek w górę w ciągu chyba dwóch dni, co było niesamowite, więc pod tym challenge'em oczywiście, jeśli będzie dziesięć tysięcy lajków, lecimy za tydzień z kolejnym, tak jak to jest od początku. A no i nie wiem, czy niektórzy wiedzą, czy nie wiedzą, czy śledzicie mojego Facebooka, czy nie, e, czy jesteście na grupie Pręty Lacha, czy nie, to już wszystko macie pod spodem. W każdym razie zacząłem używać Instagrama, więc jeśli ktoś chce mnie tam śledzić, to macie link pod spodem. No i pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, bo w tym tygodniu lecimy, e, z challenge'em już takim nie fifowym, tylko takim na żywo, za to, że dobiliście do dwustu dziesięciu tysięcy lajków, e, przepraszam, dwustu dziesięciu tysięcy subów, ale się zamieszałem. Potem na dwieście dwadzieścia tysięcy będzie kolejny, e, challenge i tak dalej. Nie będę już wam przeciągał tego wszystkiego, przejdźmy w końcu do wyzwania. Okej, na początek przejdźmy do wyboru formacji cztery jeden dwa jeden dwa ze skrzydłami. Myślę, że to jest najlepsza formacja i już wam mówię, jakie są zasady. Jak widzicie, to wszystko nazywa się draft życzeń. No i chodziło to o to, że oglądałem sobie Kiepskich i tam w sumie Halinka powiedziała do Ferdka, że to nie jest koncert życzeń. Znacie te kultowe teksty już, kiedy Ferdek mówi, że ale ja sobie nie życzę, a ona odpowiada mu w taki sposób, dlatego taka, a nie inna miniaturka. E, I słuchajcie, gdzie, zanim jeszcze pojawią mi się karty, będę mówił, na jaką po-, na jakim, na jaką wartość patrzymy, em, wśród danych kart. Jeśli mówię, że to będzie pace, zanim pojawią się oczywiście karty, to wybieram zawodnika z największym pace'em. Jeśli mówię physical, to wybieram zawodnika z najlepszym physicalem, czyli życzę sobie, że, mm, zawodnik, który będzie miał na przykład najwięcej strzałów, to będzie zawodnik, którego wezmę do mojego składu. I zawsze muszę, zanim pojawią się karty, to powiedzieć. Bardzo podobne do tego, jak robiliśmy kiedyś otwieranie paczek i quicksellowaliśmy sobie nawzajem karty w poprzedniej Fifie, także zaraz zobaczycie, jak to wygląda, bo najlepiej jest to pokazać zamiast tłumaczyć, bo nie zawsze. Dobra, mówię physical tym razem, za późno powiedziałem, ale nie widziałem nikogo. Kto ma najlepsze physical? E, to jest niestety Matic. Yaya Touré, Ibra mają po osiemdziesiąt sześć, a Matic ma osiemdziesiąt osiem. Dobra, przechodzimy sobie na napastnika i teraz oczywiście wybieram na razie Pace'a. Mm, zawodnik z największym pace'em to Karim Benzema. Tak? Karim Benzema? Niech będzie Benzema. No niech będzie, nie, nie mówię niech będzie, musi być Benzema. Dobra, wiecie co, tym razem, jako to, że to jest napastnik, wybieram sobie strzały i zobaczymy, kto będzie miał najlepsze strzały. E, jest to Harry Kane? Oj, szkoda, tutaj ładnie by się z Benzemą zgrał. Agirecze, no szkoda, naprawdę szkoda. Harry Kane osiem cztery, okej, wbijaj do składu.
Dobra, jako że Cam to w większości podania e, i dribbling, więc ja wybieram dribbling i zobaczmy, kto tu będzie. Jeśli chodzi o dryblerów, mamy Herrera osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem Isco i piękne połączenie z Karimem Benzemą, ale Payeta bym tu pewnie wybrał, gdybym normalnie mógł wybierać, no szkoda. Ajajaj. Dobra, na skrzydle e, idźmy może w coś innego, tym razem niech to będą podania. Zobaczymy, jak nasi skrzydłowi będą sobie radzić z podaniami. sześćdziesiąt osiem passing, osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt trzy. Więc jeśli mają te same wartości, to ja po prostu będę wybierał sobie tego, który mi pasuje bardziej, czyli jest to tutaj Nolito, który ma osiemdziesiąt trzy, tak jak koledzy po prawej i po lewej stronie, ale najbardziej mi pasuje do zgrania. Dobra, jeszcze raz na prawej stronie znowu pace. E, I mamy tutaj Saul sześćdziesiąt dziewięć, Costa dziewięćdziesiąt, Willian również dziewięćdziesiąt. Kto mi się tutaj bardziej przyda? Niby Willian będzie miał zgranie z Harrym Kane'em, ale Costa to pięć gwiazdek sztuczek. Oj, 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 oj. No dobra, niech będzie... Niech będzie Willian w takim razie dziewięćdziesiąt, ale Ferreira Carrasco by się przydał, nie? Fajnie by pasował tego Kane'a, byśmy zmienili później jakoś. Dobra, niech będzie Willian. Dobra, tutaj damy sobie defensywę z racji tego, że to jest L B. Na razie w tej podstawowej jedenastce jeszcze nie jest tak ciężko. Gorzej będzie na ławce. siedemdziesiąt dziewięć defensywy Orban. Czy on ma najwięcej? Tak, z tego co widzę. Ma najwięcej, więc witam w składzie. Na środku jak dla mnie najbardziej liczy się defensywa, więc też biorę defensywę. Aż się odwróciłem specjalnie, bo kliknąłem, nie chciałem widzieć, kto tam będzie. Same silvery. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć. Okej, siedemdziesiąt sześć tego ziomka bierzemy. I tutaj również defensywa. I kogo my tu mamy? Mascherano. Oj, jest Godin. Piękny tu będziesz pasował. Od razu sobie zmienimy tak. A tutaj damy sobie Pace'a tym razem, który najszybszy prawy obrońca będzie Aurier, Alves. Ale mi wysypało, Alves będzie pasował idealnie. O jeden więcej Pace'a od Auriera. No i teraz jeszcze, tylko to jest bramkarz, tak? Więc za cholerę nie wiem, jaką wartość wybrać. Niech będzie trzecia, czyli tam, gdzie jest... E... Czekajcie, zaraz wam powiem. Raz, dwa, trzy. Kick. Okej, wykopy. Um, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem ma Ochoa i Vorm. Niech będzie Ochoa w takim razie, bo będzie pasował w sumie do zgrania. Okej, to jest moja podstawowa jedenastka. Tutaj było łatwo, ale teraz przejdziemy na ławkę rezerwowych i to już nie będzie takie proste, bo nie wiadomo, czy trafia na bramkarzy, napastników, obrońców. Wiadomo, że tu jest bramkarz, więc tu wybieram sobie tym razem e, drugą wartość, niech będzie. To chyba łapanie jest, o ile się nie mylę. Tak, jest łapanie osiemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt mam Muslera, więc to Muslera będzie w moim składzie. No i teraz zaczyna się magia. Teraz będzie najfajniejsze, bo nie wiadomo, kogo trafimy. E, zacznijmy może od Pace'a. Kogoś szybkiego potrzebuję jeszcze do tego składu. osiemdziesiąt sześć ma Klein na prawą obronę. Okej.
Niech tu będą strzały tym razem. Kto tu będzie? Kto ma najlepsze strzały? Bodmer osiemdziesiąt. Patrzcie, miałem Naldo, miałem Zabaletę, którego... Ajajajaj, niech będzie Bodmer, no nie ma wyjścia. Dobra, tym razem physical, chociaż Bodmer miał też dużo physical, ale zobaczmy, kto będzie... O nie jest, a miałem mówić pace. Serio. siedemdziesiąt dwa Diarra, tak? Ty masz najwięcej, żebym nie strzelił jakiegoś faila tutaj. Niech będzie, no niech będzie, zawsze mówię niech będzie, to musi być Diarra. Dobra, to tym razem pace niech będzie. No, pokażcie mi pace'owych zawodników. Rysiu Quaresma osiemdziesiąt cztery i to on będzie w moim składzie, na pewno zagra. To tym razem strzały, przydałoby się ktoś do dobrych longshotów. osiemdziesiąt siedem Hulk, osiemdziesiąt sześć Gareth Bale. Jedna wartość mniej, naprawdę. osiemdziesiąt pięć Griezmann i Neymar. O ja, takich zawodników mam, ale muszę wybrać Hulka. No Hulk jest fajny w tej grze, ale jednak wolałbym Bale'a tutaj, albo Di Marię chociażby. Tym razem dribbling. Dawno nie mówiłem driblingu, więc zobaczmy na dribbling. osiemdziesiąt sześć Konoplianka i osiemdziesiąt sześć Gareth Bale, ale osiemdziesiąt... Nie, dziewięćdziesiąt cztery ma Neymar. O, dopiero na końcu go zauważyłem. No to chodź Neymarito w takim razie, witam. To może teraz defensywa, jakoś tak trzeba troszkę odmienić. Defensywy najwięcej u mnie ma e, osiemdziesiąt jeden, jest to Coleman, <laughs> prawy obrońca. Gonzalo Higuain, w sumie cieszę się, że cię nie wybrałem. Chodź tu, Coleman. Dobra, idźmy w dribbling raz jeszcze. Coś czuję, że tu może być ktoś dobry. Dribbling, dribbling, yy, Taarabt, no nie, Feghouli. Feghouli też będzie bardzo fajnie pasował do tego składu, bo to jest też Liga Hiszpańska. osiemdziesiąt pięć, najwięcej, o jeden więcej od Taarabta. I pójdziemy znowu w strzały, także zobaczmy na naszych shooterów, że tak powiem. E, Promes i kto tu jest jeszcze? Martins. Bardzo lubię Martinsa. Markowiciem też się fajnie gra, chociaż Martinsem lepiej w sumie. E, ale no Promes to musi być osiemdziesiąt strzałów, więc wybieram Promesa. W sumie mówiliście, że jest dobry i ostatnio jak go wybrałem w drafcie, to chyba w dwóch meczach uratował mi też tyłek, więc niech będzie ten Promes. Okej, przedostatnie. Brakuje mi trochę tutaj defensywnych, więc e, weźmy teraz defensywę. Zobaczymy, kto to będzie. Oh my god, naprawdę. Nie, nie wierzę w to. Co ja powiedziałem? Suarez inform, Sanchez inform, Messi, Nani, a ja muszę wziąć Busquetsa. No chyba mnie trafi. To może strzały jeszcze raz. Dajcie mi z powrotem tego Suareza. Nie. O, Wiktor. Bardzo fajny zawodnik. Chciałem Suareza inform, mam Wiktora, który ma sześćdziesiąt osiem pace'a i siedemdziesiąt cztery strzałów i to jego muszę wybrać. Świetny napastnik. Podsumowanie draftu sto siedemdziesiąt jeden skład rating, najlepsi zawodnicy Neymar, Busquets, Alves na swoich pozycjach. Mamy jedenastu zawodników z Ligi Hiszpańskiej, więc tutaj trzeba oczywiście zrobić Ligę Hiszpańską. Zaraz to pokładam i zobaczymy, jak to wyjdzie.
No dobra, mój skład gotowy, zgranie dziewięćdziesiąt cztery, nie jest źle tutaj Matic i Willian fajnie się połączyli, no i Busquetsa cofnąłem sobie na środek obrony, bo ma dobre połączenie z Alvesem, a Busquets też ma statystyki dobre, jeśli chodzi o środkowego obrońcę, to myślę, że da radę, szczególnie defensywa i physical pace'a trochę mało, ale mam nadzieję, że będzie ok. Na lewą obronę niestety nie mogę nikogo dać i tutaj też Nolito będzie musiał być zmieniony na początku spotkania, albo przynajmniej w drugiej połowie zaraz, e, za Promesa albo Quaresmę. Jest też Hulk w sumie, więc Hulka można by zmienić skrzydłami z Willianem i byłoby spoko. No cóż, idziemy szukać mojego pierwszego przeciwnika i gramy meczyk. No dobra, zobaczmy skład mojego pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. O ja pierdzielę, <laughs> Messi, Ronaldo, Neymar. sześćdziesiąt pięć zgrania, Alvesa też ma informa. Oj, oj, oj. No dawaj Willian, jeden zero. Oj, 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 ale przestrzelił. A dobrze chciałem to rozegrać, tam widziałem, że sam stoi przed polem karnym. Jest jeden? Jest! Isco jeden zero, tak się zastanawiałem właśnie, bo coś zaczęło dropić tak delikatnie. piętnasta minuta spotkania, jeden do zera i o to chodzi. Pięknie Karim Benzema, zobaczcie jaka piłeczka. Nie wiem, czy tego nie stracę, to jeszcze Messi jest chyba, czekajcie. Że zrobimy to tak, tak. Teraz zrobimy Berbatowa. Nie wyszedł, palec mi zjechał, no niestety, nie ma nic. Zobaczmy, trzydziesta piąta minuta, trzydzieści pięć yardów. Ronaldo z rzutu wolnego. Trochę delikatnie to uderza. No właśnie, coś to za lekko mi się wydawało. Kurde, jak to rozegrał. Dobrze, bramkarz. No i Neymar sam w moim polu karnym, dobrze, Ochoa. Jak na razie ratuje mi tyłek, bo coraz słabiej gram w obronie i to się może źle skończyć za chwilę. No Busquets raczej Ronaldo nie dogoni, ale może Ochoa obroni. Znowu bohater! Ochoa! No nie, jeden do jednego już tym lobem mu wyszło. Ciekawe, czy chciał tak to zrobić. Czy nacisnął po prostu sobie zmianę zawodnika i wyszedł mu lobik. No dobra, pora na dwie zmiany. Wchodzi Hulk oraz Rysiu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznę grać ofensywnie. jeden zero, przepraszam, jeden do jednego, ale muszę ten mecz wygrać. No jak to tak w pierwszym meczu odpaść znowu? Pierwsza akcja Hulka w tym meczu, zobaczmy, Hulk. Wjechał w pole karne, już naciskałem strzał, tylko miał piłkę na prawej nodze, jeszcze się zawahałem przez chwilę niepotrzebnie. To mogła być bramka na dwa do jednego. No i zobaczcie, zawahałem się, nie wykorzystałem tej sytuacji, od razu idzie kontra. Neymar w polu karnym, no proszę, nie traf tego. Jaki wolej. Może z dystansu Neymarito obok słupka, ale by to fajna bramka była. Jest Rysiu do Hulka, zobaczcie ile ma miejsca Hulk. Ale muszę schodzić na lewą nogę, Hulk po długim. Aj, aj, aj.
Quaresma, dawaj, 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 tak jest! dwa do jednego, Rysiu Quaresma, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Kurde, znowu ta cieszynka. Ja naprawdę niechcący robię tą cieszynkę. Klikam strzał, zaraz po tym jak strzelę bramkę i ta cieszynka mi się odpala automatycznie. No przepraszam za to, postaram się robić coś innego. Dobra, Hulk. Hulk z dystansu. Ojajaj, gdyby to weszło, naprawdę. Oj, jakieś zmiany będą. Zobaczmy, może ja też jednego mogę wpuścić. Za Williana wpuścimy sobie tego Promesa, zobaczymy, jak się będzie spisywał. No Harry Kane na razie zostaje na ławce rezerwowych. No i wiecie co, Promes powędruje na atak tutaj, a Benzema... Myślę, że... Tak zastanawiałem się, czy zamienić Benzemę za Hulka, ale na razie nie. Niech Neymar będzie na skrzydle, a Promes na ataku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Houston, mamy problem. siedemdziesiąta ósma minuta spotkania. Zobaczcie, Cristiano Ronaldo praktycznie sam na sam. Ronaldo! Zablokowany ten strzał chyba przez Busquetsa, bohater meczu. Ale tu Quaresma zakręcił. Rysiu! Rysiu, słupek, jeszcze dobitka Karim Benzema trzy do jednego. Ale ta akcja i ta bramka to jest zasługa Quaresmy. I macie cieszynkę inną od razu. Aż się przewrócił. trzy do jednego, to jest po meczu. Będzie kolejna runda i nie odpadnę w pierwszym meczu. Jeszcze jedna akcja, zobaczcie. Neymar wbiega w pole karne, Neymar... To miałoby wysunięcie na górę! Jakim cudem on to tam podał? Nieważne, mamy trzy do jednego, koniec spotkania. Zobaczmy, kto był najlepszy na boisku, jak to wszystko wyglądało. Ochoa, man of the match. Ile on miał interwencji? Eee, obron jedenaście interwencji. Nie mam pytań. No dobra, zobaczmy na skład mojego drugiego przeciwnika. Tym razem Arjen Robben i Robert Lewandowski w wersji Hero. Oczywiście Robben Inform. Willian też, którego mam Inform, ale składzik poza tymi dwoma zawodnikami jakiś taki dziwny i wydaje mi się, że będą jakieś zmiany, bo no nie wydaje mi się, żeby nie trafił jakiegoś innego dobrego zawodnika jeszcze, także kogoś pewnie wpuści. Podejrzewam jakiegoś Ronaldo, Messiego, może Neymar, także jestem ciekaw, co on tam będzie miał na ławce. O, dawaj Karim, jeden zero powinno... Jak on to obronił? Co to był Ter Stegen chyba, czy mi się wydaje? Skubany, jaka interwencja, no nie mam pytań. To może być bramka na jeden do zera, zobaczmy. Dobre wybicie miałem powiedzieć, ale tuż pod nogi Depaya i na szczęście to nie wpadło. O, może teraz? Będzie brameczka oczywiście, Matic, jeden zero, trzydziesta siódma minuta spotkania. Ale fajnie się tutaj pokazał, zobaczcie, ile przebiegł Matic, żeby się wystawić na tą pozycję i ładnie z lewej nogi to wykończył. Powiem wam, że rzadko gram Maticiem, najczęściej gram nim w drafcie, ale bardzo podoba mi się jego karta. I longshoty dobre, i defensywa, i physical, pace wystarczający. Zobaczcie, jakie strzały, wykończenie też bardzo fajne. Także Matic jak najbardziej na plus.
Mamy koniec pierwszej połowy spotkania. Jak na razie, no powiem wam, że mecz według mnie rozgrywa się póki co najwięcej w środku pola. Tam toczy się cała walka, tutaj trzeba zrobić zmiany. Wejdzie Promes, wejdzie zamiast Isco, wejdzie Quaresma i zamiast Williana pojawi się na placu gry Hulk. Także myślę, że trzy dobre zmiany, resztę sobie zostawimy tak jak jest. Chociaż może Hulka damy bardziej do przodu, a Neymara cofniemy. O, może być tak. No i Cristiano Ronaldo podchodzi do rzutu wolnego, sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Tak jak wam mówiłem przed meczem, że czuję tego Ronaldo. Oj, dobry strzał, to może być Cristiano. Na szczęście tylko górna siatka. Czyżby to była bramka? Niestety. jeden do jednego. siedemdziesiąta szósta spotkania. Yy, tak, siedemdziesiąta szósta minuta spotkania, nie. siedemdziesiąta szósta spotkania. Konoplianka. Zobaczcie, jak tutaj pokręcił Godin praktycznie. No nie miał szans, zanim, zanim on się wyzbierał. No nie jest tak zwinny, tak zwrotny jak Konoplianka. Mamy jeden jeden, tylko teraz ja zastanawiam, jak go ugryźć, że tak powiem, bo ciężko mi się przebić przez jego obronę. Naprawdę bardzo dobrze koleś do tej pory przynajmniej grał w obronie, żeby nie było teraz, że to powiedziałem i strzelę bramkę. No i zobaczmy. Rysiu, Quaresma. Już podawałem do Hulka tam wychodzącego. To jeszcze nie koniec. Benzema, zobaczmy. Karim Benzema w polu karnym. Benzema i mamy dwa do jednego. Pięknie to zrobił. No i strzeliłem, tak powiedziałem, że chwaliłem go, że grał cały mecz dobrze w obronie, a teraz jak to wypowiedziałem, to zobaczcie, co zrobił Benzema. To było piękne wejście między dwóch, no i wykończenie. Klasa światowa, mamy dwa jeden. No Hulk, skończ to. Wejdzie? Nie! Jak to nie wpadło? Dalej dwa do jednego, dziewięćdziesiąta minuta spotkania, już czas doliczony. Tu mamy jeszcze rzut rożny, spróbuję coś z tego zrobić. Rysiu, Quaresma. Rysiu. Oj, to by była piękna bramka. Ajajaj, koniec spotkania. No i ludzie, mamy półfinał. Zobaczmy, kogo teraz trafimy. Znowu Ronaldo, cztery trzy trzy, trzeci wariant Ronaldo, Bale. A oprócz tego w sumie skład taki, no średni bym powiedział, no ale boję się najbardziej tego Cristiano i oczywiście Bale'a i tych zawodników, których ma na ławce rezerwowych. dziewięćdziesiąt pięć zgrania, osiemdziesiąt cztery rating składu. No cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cristiano Ronaldo sam na sam w dziewiątej minucie, no i nie pomyli się. Ajajaj, prostopadła piłka, bardzo dobra. No i w takiej sytuacji to Cristiano raczej rzadko się myli. No zobaczcie, piękne podanie tutaj. Nie wiem, kto tam jeszcze przy nim był, próbował go przepchnąć, ale nic z tego nie wyszło. Piękne podanie do Neymara, dobra, zamarkujmy ten. Tak. No co to się stało? Dobra, chyba że Matic jeszcze z dystansu. Matic obronił, ale dlaczego Neymarowi tak piłka odskoczyła? To było dziwne.
Jest znowu kolejna kontra. No koleś bardzo fajnie się ustawia w obronie i potem wyprowadza takie kontrataki. Muszę na to uważać. Teraz akurat dało mi się przerwać. Żółta kartka. To nic złego się nie stało, ale to mogła być bramka na dwa zero, gdyby tam Ronaldo się urwał. Dawaj Benzema, dawaj, to musi być brameczka. No Karim, nie możesz się mylić w takich sytuacjach. Isco jeszcze. No dawaj, proszę, strzel to ktoś, no nie. No idziecie we dwóch na jednego. Nie zmarnujcie tego. Nie, podanie prostopadłe po ziemi poszło górą. No ja tego nie rozumiem w tej Fifie. Naciskam <laughs> podanie prostopadłe po prostu. Nie używam tego, żeby podniósł piłkę w górę. No nie ma być podanie prostopadłe górą, tylko dołem. Tak teraz i ta piłka nie dociera. No ja tego nie czaję. dwa zero, czterdziesta piąta minuta, Lukas. No i świetnie. Połączenie z moim przeciwnikiem zostało utracone. No tego jeszcze nie było. No jeszcze nie mogę się zalogować do Ultimate'a, po prostu bosko. Jestem ciekaw, kogo wyrzuciło. No cóż, jeśli to mnie wyrzuciło, no to otworzymy sobie paczki na początku live'a dzisiejszego. Zapraszam was wieczorkiem. Dostaniecie jeszcze powiadomienie właśnie na fejsie oraz na YouTubie, kiedy będzie live, o której dokładnie. E, dziękuję za ten odcinek. No niestety nie wiem, co tam się stało w tym, z tymi serwerami, ale widzimy się kolejnym razem w następnym challenge'u. Pamiętajcie o tym, co wam mówiłem, o łapce, o subskrypcji. Trzymajcie się, na razie i piona.